Cześć! Spotykamy się dzisiaj po to, żeby poopowiadać Wam trochę więcej na temat Przestrzeni Kobiet. Ja mam na imię Sylwia.
Ja jestem Kasia i powiemy Wam o spotkaniach stacjonarnych, na czym one polegają i jak zostać koordynatorką.
Dokładnie tak. Te spotkania zaczęły się rok temu w Krakowie i taką moją intuicją było stworzenie przestrzeni, w której będziemy rozmawiać o swoich doświadczeniach, szukać odpowiedzi na pytania, ale też stworzyć taki czas wspólnotowy, dlatego że ta wspólnota między kobietami jest bardzo, bardzo ważna i kluczowa. Natomiast ten projekt dzisiaj rozrósł się już na całą Polskę i cały czas będziemy go rozwijać. W związku z tym
Od września spotykamy się już w dziewięciu miastach. Co miesiąc odbywają się spotkania i głównym celem tych spotkań jest rozmawianie o doświadczeniu Boga w życiu kobiet. Nasze prelegentki opowiadają swoją historię, opowiadają o swoim życiu i codziennym, i jego takich wyjątkowych momentach, i o styku tego życia i duchowości, o swoim spotkaniu bardzo osobistym, indywidualnym spotkaniu z Bogiem. Mówią o tym również uczestniczki, bo spotkanie polega na wymianie.
tak, bardzo inspirujemy się postaciami biblijnymi i świętymi, żeby te postacie, o których czytamy, sprowadzić na tu i teraz, bo okazuje się, że mamy te same pytania, te same problemy i bardzo podobne doświadczenia. Więc te spotkania zawsze wyglądają inaczej. W każdym mieście odbywają się w rytmie comiesięcznym, no ale musicie wiedzieć i zaraz Wam powiemy, w jakich miejscach znaleźć te zapisy. W związku z tym są dwie możliwości. Albo zapraszamy Was na grupę na Facebooku Przestrzeni Kobiet i tam będą wszystkie informacje, albo tak jest.
Tak? Do grup lokalnych. Wpisujcie Kraków Pogłębiarka, Wrocław Pogłębiarka, Rzeszów Pogłębiarka, Kielce Pogłębiarka i inne. I tam publikujemy ogłoszenia, będziecie wiedzieć z wyprzedzeniem, jakie jest miejsce, data, kto będzie prelegentką.
Dzisiaj to jest dziewięć miast, ale chcemy te miasta rozwijać, więc jeżeli czujesz takie pragnienie w swoim sercu, żeby dołączyć do teamu organizującego i stworzyć taką przestrzeń w swoim mieście, to tutaj w opisie zostawiamy link i zapraszamy do zgłoszenia się.
Przybywajcie, dołączajcie.
Mamy nadzieję, że spotkamy się kiedyś na żywo.
Na pewno.
Do zobaczenia.
Pozdrawiamy. Pa.